Woda z sodą oczyszczoną – prosty i dostępny przepis, o którym wie wielu. Ale czy zastanawiałeś się, że tylko jedna szklanka tego napoju może wywołać w twoim ciele całą serię zmian? Może się wydawać, że to tylko ludowy środek, ale jego wpływ na organizm jest imponujący. Dziś przeanalizujemy, jak jedna szklanka wody z sodą oczyszczoną wpływa na twoje ciało. Jak pomaga złagodzić objawy różnych chorób i poprawić ogólne samopoczucie. Soda oczyszczona to jeden z najczęściej stosowanych środków do walki ze zgagą i nadkwaśnością. Kiedy kwas żołądkowy unosi się do przełyku, powoduje pieczenie i dyskomfort, ale soda szybko neutralizuje kwas. W wyniku reakcji sody z kwasem powstaje dwutlenek węgla, woda i sól, które tymczasowo zmniejszają kwasowość i łagodzą objawy. Ważne jest jednak, aby pamiętać, że częste stosowanie sody może wpłynąć na normalne funkcjonowanie żołądka i układu pokarmowego, co może prowadzić do zaburzenia równowagi kwasowo-zasadowej. Niemniej jednak wiele osób nadal używa sody jako szybkiego sposobu na złagodzenie objawów, szczególnie gdy zgaga pojawia się nagle lub po spożyciu określonych pokarmów, takich jak tłuste czy pikantne dania. Ale dla tych, którzy cierpią na przewlekłą zgagę lub zapalenie żołądka, nie jest to długoterminowe rozwiązanie. Tutaj ważna jest konsultacja z lekarzem w celu kompleksowego podejścia do leczenia. Soda ma również silne właściwości oczyszczające dzięki swoim zasadowym właściwościom. Pomaga utrzymać prawidłowy poziom pH w organizmie, co wspiera funkcjonowanie wątroby i nerek, odpowiedzialnych za usuwanie toksyn. Woda z sodą może pomóc aktywować enzymy wątrobowe, wspomagając bardziej efektywne usuwanie produktów rozpadu i toksyn z organizmu. Szczególnie korzystne jest regularne picie wody z sodą w okresach, kiedy organizm potrzebuje regeneracji po obfitych posiłkach, przejadaniu się lub spożyciu alkoholu. Soda pomaga organizmowi radzić sobie z konsekwencjami stresu dla układu pokarmowego i wydalniczego, wspomagając detoksykację i przyspieszając metabolizm. Pomaga to nie tylko poprawić ogólne samopoczucie, ale także zmniejszyć ryzyko rozwoju chorób przewlekłych związanych z nagromadzeniem toksyn w organizmie. Soda oczyszczona to doskonały środek na poprawę funkcjonowania układu pokarmowego. Pomaga obniżyć kwasowość żołądka, zapobiegając zgadze i wzdęciom, zwłaszcza po obfitym posiłku. Jeśli masz uczucie ciężkości lub wzdęcia, soda może szybko złagodzić te objawy. Soda oczyszczona nie tylko obniża kwasowość, ale również poprawia perystaltykę jelit, przyspieszając proces trawienia.
Jest to szczególnie korzystne przy spożywaniu ciężkich, tłustych lub trudno przyswajalnych potraw. Jednak pomimo tych korzystnych właściwości, soda nie powinna być stosowana jako stałe rozwiązanie problemów trawiennych, ponieważ może to prowadzić do zaburzeń w pracy żołądka i jelit, a w przypadku przewlekłych problemów warto skonsultować się z lekarzem. Soda oczyszczona jest również znana ze swoich właściwości przeciwzapalnych, może pomóc zmniejszyć stany zapalne w stawach i złagodzić ból przy takich chorobach jak zapalenie stawów. Woda z sodą może być korzystna dla osób cierpiących na przewlekły ból stawów lub mięśni. Dodatkowo soda pomaga normalizować równowagę kwasowo-zasadową w organizmie, co jest ważne w zmniejszaniu procesów zapalnych w stawach. Warto pamiętać, że stan zapalny może prowadzić do uszkodzenia tkanek stawowych, a soda w tym przypadku może działać jako środek wspomagający zapobieganie dalszemu pogorszeniu. Regularne stosowanie sody pomaga obniżyć poziom kwasu moczowego we krwi, co może być korzystne przy dnie moczanowej, gdy kryształy kwasu moczowego gromadzą się w stawach i powodują ból. Ponadto soda pomaga zmniejszyć obrzęki i stany zapalne w tkankach miękkich, co czyni ją przydatną dla osób prowadzących aktywny tryb życia lub tych, którzy cierpią z powodu zmian związanych z wiekiem. Regularne picie wody z sodą pomaga utrzymać zdrowie stawów i mięśni, zmniejszając ryzyko wystąpienia stanów zapalnych i dolegliwości bólowych. Równowaga kwasowo-zasadowa to klucz do prawidłowego funkcjonowania wszystkich układów organizmu. Woda z sodą pomaga utrzymać tę równowagę na odpowiednim poziomie. Co jest szczególnie ważne dla osób, których dieta bogata jest w produkty kwasotwórcze, takie jak mięso, kawa, alkohol i słodycze. Zasadowe środowisko tworzone przez sodę pomaga neutralizować nadmiar kwasów i zmniejszać ryzyko rozwoju chorób związanych z nadkwaśnością. Dodatkowo soda pomaga zmniejszać stany zapalne w organizmie, które mogą pojawić się w wyniku zakwaszenia. Regularne spożywanie sody w niewielkich ilościach pomaga utrzymać poziom pH w normie, co zmniejsza ryzyko rozwoju takich chorób jak osteoporoza, dna moczanowa czy zapalenie stawów. Ponadto poprawia ogólną wytrzymałość organizmu i jego zdolność do radzenia sobie z obciążeniami. Sportowcy często używają sody do zwiększenia swojej wytrzymałości i przyspieszenia regeneracji po intensywnych treningach. Chodzi o to, że soda pomaga neutralizować kwas mlekowy, który gromadzi się w mięśniach podczas wysiłku fizycznego, powodując ból i zmęczenie.
Woda z sodą pomaga szybciej usunąć kwas mlekowy z organizmu, co skraca czas regeneracji i zmniejsza dolegliwości bólowe po treningach. Ta metoda jest często stosowana w kręgach sportowych w celu poprawy wyników i zwiększenia wytrzymałości fizycznej. Regularne spożywanie wody z sodą w umiarkowanych dawkach może pomóc poprawić wydajność, zmniejszyć dolegliwości bólowe mięśni i zwiększyć ogólną energię. Należy jednak pamiętać, że aby osiągnąć maksymalne wyniki, trzeba połączyć odpowiednie odżywianie z regularnymi treningami. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić przydatnych porad zdrowotnych, przed nami wiele ciekawych treści. Infekcje dróg moczowych to częsty problem, zwłaszcza u kobiet. Soda oczyszczona dzięki swoim zasadowym właściwościom pomaga neutralizować kwasowość moczu, co łagodzi objawy infekcji, takie jak ból i pieczenie podczas oddawania moczu. Środowisko zasadowe tworzy niekorzystne warunki do rozwoju bakterii, co pomaga szybciej zwalczyć infekcje. Ponadto soda oczyszczona wspomaga rozcieńczanie śluzu w drogach moczowych, co ułatwia ich oczyszczanie. Ważne jest również, że soda oczyszczona pomaga neutralizować nadmierną kwasowość w organizmie, co może zapobiegać rozwojowi nowych infekcji. Jednak regularne stosowanie sody powinno być uzgodnione z lekarzem, ponieważ długotrwały wpływ na równowagę kwasowo-zasadową organizmu może prowadzić do niepożądanych skutków ubocznych. Ważne jest jednak zrozumienie, że soda nie zastępuje antybiotyków ani innych leków przepisywanych przez lekarza przy infekcjach dróg moczowych. Może być stosowana jedynie jako środek wspomagający łagodzenie objawów. Jeśli objawy nie ustępują w ciągu kilku dni, należy koniecznie skonsultować się z lekarzem w celu poważniejszego leczenia. Soda oczyszczona jest często używana w domowej stomatologii do pielęgnacji zębów i jamy ustnej. Pomaga usuwać płytkę nazębną, rozjaśniać szkliwo i neutralizować kwasy, które niszczą szkliwo i mogą powodować próchnicę. Płukanie ust wodą z sodą pomaga również usunąć nieprzyjemny zapach z ust i zmniejszyć ryzyko stanów zapalnych dziąseł. Ponadto soda pomaga zmniejszyć kwasowość w jamie ustnej po jedzeniu, co zapobiega erozji szkliwa. Jest to szczególnie ważne po spożyciu kwaśnych produktów, takich jak owoce i napoje gazowane. Kolejną zaletą sody jest jej zdolność do wnikania w trudno dostępne miejsca między zębami, gdzie mogą gromadzić się bakterie powodujące problemy z dziąsłami.
Należy jednak pamiętać, że soda może być ścierna dla szkliwa, dlatego należy jej używać ostrożnie i nie częściej niż raz w tygodniu. Dla osób cierpiących na nadwrażliwość zębów lepiej skonsultować się z dent, zanim zaczną używać sody do pielęgnacji zębów. Badania pokazują, że soda może pozytywnie wpływać na procesy metaboliczne w organizmie. Pomaga poprawić wrażliwość komórek na insulinę, co sprzyja bardziej efektywnemu kontrolowaniu poziomu cukru we krwi, co jest szczególnie ważne dla osób cierpiących na cukrzycę lub stan przedcukrzycowy. Soda pomaga zmniejszyć kwasowość w organizmie, co poprawia funkcjonowanie trzustki i wspiera lepsze przyswajanie insuliny. Ponadto normalizacja równowagi kwasowo-zasadowej sprzyja poprawie metabolizmu, co pomaga zapobiegać odkładaniu się nadmiaru tłuszczu. Picie wody z sodą może pomóc zmniejszyć stany zapalne związane z opornością na insulinę, co w dłuższej perspektywie zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych związanych z cukrzycą. Regularne picie wody z sodą pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi, zapobiegając gwałtownym skokom i spadkom. Może to zmniejszyć ryzyko rozwoju cukrzycy typu 2 i poprawić ogólny stan zdrowia. Jednak, podobnie jak w przypadku innych metod, ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem przed użyciem sody jako środka do regulacji poziomu cukru. Woda z sodą oczyszczoną może stać się Twoim pomocnikiem w dbaniu o zdrowie, ale należy pamiętać, że nie jest to uniwersalny lekarz. Soda oczyszczona rzeczywiście ma wiele pozytywnych właściwości, od pomocy w infekcjach dróg moczowych po łagodzenie stanów zapalnych stawów i utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi. Jednak jej stosowanie wymaga świadomego podejścia i odpowiedniego dawkowania, aby uniknąć negatywnych skutków dla organizmu.